Uwaga! Ten materiał zawiera mity i legendy krążące w świecie Robloxa. Oglądajcie na własną odpowiedzialność. To, co zaraz zobaczycie, to nie jest fake. W polskim community Robloxa pojawił się ktoś, kogo wszyscy się boją. To najstraszniejszy haker, z jakim kiedykolwiek miałem do czynienia. Nie interesują go wasze pety w Adopt Me ani skiny. On ma moc, o której inni tylko marzą. Potrafi hakować ruch każdej postaci na serwerze. Widzisz kogoś, kto nagle zaczyna biec w ścianę albo wykonuje dziwne ruchy? To znak, że on jest blisko. Podobno używa najpotężniejszych skryptów, które omijają wszystkie zabezpieczenia. Jeśli zobaczysz postać bez twarzy, która po prostu stoi i patrzy w twoją stronę, nie czekaj. Wyjdź z serwera, zanim przejmie kontrolę nad twoim kontem. Ja sprawdziłem to na własnej skórze i ledwo uratowałem swój profil. Oglądajcie do końca, żeby wiedzieć, jak się przed nim bronić. Subskrybujcie Olafix dwa tysiące jedenaście RoblixYT, bo to dopiero początek śledztwa w sprawie najmroczniejszego hakera Robloxa. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej.